Dzisiaj chyba ostatecznie się wyjaśni to, czy Mojżesz miał te rogi, czy ich nie miał, jak to naprawdę było. Witajcie drodzy spiżarnianie, witaj Joanno.
Witaj, Przemo.
Lubię te środowe spotkania, bo wiecie, ja się mogę razem z wami tak usiąść na ławeczce i się zasłuchać.
Tak, a co do rogów, ponieważ one nie są podkreślone w naszym czytaniu, chodzi o promieniowanie, o promienie słońca, które jakby wychodziły. I teraz słowo keren może zależnie od kontekstu oznaczać promienie albo może oznaczać rogi, bo literalnie w pierwszym znaczeniu można by było powiedzieć, że ono oznacza rogi, ale też keren może mieć formę czasownikową i wtedy mamy tu do czynienia z karan, a karan oznacza blask albo wychodzenie rogów. No i teraz musimy to zweryfikować, że jeżeli mamy coś, co wychodzi ze skóry, tak, i jest związane z twarzą, no to rogi, jakkolwiek by nie było, z twarzą i z panim jest związane z komunikacją, tak? No to nie chodzi o to, że na skutek widzenia twarzą w twarz z Bogiem nagle skóra twarzy Mojżesza wypuszcza rogi. Stąd bardzo jest istotne, żebyśmy skojarzyli sobie, że jednak w biblistyce następuje duży progres, ponieważ dzięki temu, że mamy dostęp do rozpoznawania przez porównawcze czytanie głębszego rozumienia specyfiki języka hebrajskiego biblijnego, czyli tego według jakimi on prawidłami się rządzi, tak? Co to znaczy kultura oralna, dzisiaj na ten temat bardzo dużo wiemy. Jesteśmy w stanie dzięki temu rozpoznać, jak bardzo ważne są konteksty, w których dane słowo, tak jak u nas słowo zamek, nabiera de facto właściwego znaczenia. Stąd możemy się oczywiście tutaj wkurzać, że albo to powinno być napisane, no ale jak zobaczysz słowo zamek, a nie wiesz jaki i do czego, no to też zostajesz w czarnej dziurze, bo nie wiesz, o co chodzi. Stąd rogami dzisiaj się nie zajmujemy, ale zajmujemy się Panem Bogiem. Zapraszamy Was teraz do czytania, w którym oczywiście zwracamy uwagę na Bożą obecność. Te słowa są wytłuszczone. Zwróćcie uwagę, jak niezwykle istotny jest fakt, że Mojżesz podejmuje tą propozycję rozmowy, jaką Pan Bóg stwarza. Nie, że Mojżesz nagle idzie i zaczyna rozmowę z Bogiem, bo gdyby go Pan Bóg nie zaprosił, to Mojżesz mógłby sobie pomarzyć, Gdyby Pan Bóg nam siebie nie objawił, nie pokazał, nie był tu, no to moglibyśmy sobie pomarzyć tak o rozmowie z Nim. Więc Bóg jest pierwszy, a my jesteśmy zaproszeni do bycia. I co więcej, w miarę poznawania Pana Boga, tak jak tutaj u Mojżesza, ważne jest wszystko, co Pan powiedział, bo dzięki spotkaniu z Bogiem nagle odkrywamy, wow, tak. Zmienia się nasze funkcjonowanie, bo promieniejemy Bogiem na każdą stronę. I mamy Mojżesza, który będzie wracał w bezpośredni kontakt z Bogiem. Przed oblicze to nie jak przed oblicze króla i padnijcie narody, tylko alpanim, czyli w bezpośrednim kontakcie, w którym nie ma żadnej bariery, nie ma żadnej przeszkody. I znowu Mojżesz, któremu zależy, tak. I Mojżesz będzie chronił tą przestrzeń swojej, tej intymności rozmowy z Bogiem. Będzie nakładał zasłonę na twarz, póki nie wszedł na rozmowę z Panem, czyli bezpośrednio odsłonięty najbardziej jestem z Bogiem. I przez to cała Jego świętość, cała Jego dobroć, cała Jego miłość, przenikając mnie, może potem wychodzić na innych.
I takiego promieniowania, takiego powrotu ze spotkania z Bogiem wam życzymy. Właśnie nie z rogami, tylko z taką promieniejącą twarzą i nie zasłaniajcie jej, niech ona promienieje, naprawdę. Bo nie po to się zapala światło, żeby chować pod zasłoną, pod łóżkiem, pod korcem, gdziekolwiek, tylko stawia się wysoko na świeczniku, żeby świeciło tym, którzy są w domu. Więc no właśnie, takiego świecenia wam życzymy. Jak wrócicie już z tego spotkania z Bogiem, to oczywiście wróćcie koniecznie do działu komentarzy. I tam was zapraszamy do tego, żebyście podzielili się tym, co z tego spotkania wynikło. Ja ostatnio zaniedbałem taką praktykę, ale przypominam wam, że też w opisie znajdziecie link do graficznej wersji tego czytania. Po prostu, żebyście sobie mogli przeczytać, jeżeli nie macie dostępu w tym momencie do Biblii, a chcielibyście do tego tekstu sięgnąć bezpośrednio. Link jest właśnie w opisie. Cóż, w takim razie, jak już po tym wysiłku takim z tego spotkania z Bogiem, tak, i tej radości, która z tego wynika, będziecie czuć niedosyt, to oczywiście zapraszamy na youmind.pl.
Przyjmowania.
Tam się dokarmicie. Bardzo urozmaicone <laughs> menu. Wiele materiałów biblijnych. Do kontaktu z nami zapraszamy na kontakt@spiżarniawiary.pl, do Joanny czy do mnie bezpośrednio. Jeżeli do Joanny, ja od razu przekazuję maila dalej, także możecie pisać na ten adres. Dobrego, pięknego spotkania. Widzimy się jutro. Trzymajcie się z Bogiem.
Z Bogiem.